No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam bajkę. Opowiem Wam bajkę o energii Lwiej Bramy. Czytanie na Lwią Bramę pojawiło się już 28 lipca u mnie na kanale, więc kto nie widział, zapraszam, ponieważ jest tam energia i takie możliwości, które stoją przed Wami, które naprawdę warto wykorzystać. Kochani, ale jak to działa? Link do czytania tutaj wrzucę i na koniec filmiku również pojawi się odniesienie do tamtego filmiku, jakby ktoś nie widział, zachęcam. A teraz, jeżeli Was uśpię, to życzę Wam dobrej nocy, a reszcie miłego słuchania. Kochani, jest tutaj osoba, która coraz gorzej czuje się z daną sytuacją, która jest na takim etapie życia, że przestaje ją coś cieszyć, zaczyna coś brakować, zaczyna czuć, że nie może pójść dalej, że są przeszkody do pokonania i tkwi w miejscu, bo nie wie, jak z tej sytuacji wyjść. Teoretycznie nie jest jej źle, ale kratka z czasem robi się coraz mniejsza, coraz bardziej niewygodna, coraz ciaśniejsza, ciemniejsza, okno z tyłu maleje i zaczynamy mieć poczucie ciężaru i bezsensu. W tym momencie pojawia się informacja, osoba, zdarzenie, słowo, coś przypadkowego, co jak ten ptak wlatuje przez to maleńkie okno i daje taki impuls. A może jesteś w stanie wyjść poza te mury? Może jesteś w stanie być wolnym człowiekiem? Może dasz radę? Póki co to jest impuls, bo przecież ptaszek nie jest w stanie nas uwolnić, dopóki tak myślimy.
Kochani, a bardzo często jedyną rzeczą, która nas ogranicza, są nasze myśli, nasze wychowanie, stereotypy, to, co zostało nam przyklejone przez innych ludzi, przez nas samych. Poczucie, że nie dam rady, poczucie, że jestem nieodpowiedni, nieodpowiednia, niezbyt dobry, niezbyt dobra, nie zasługuję. To są te więzy, to jest ta przepaska na oczach. I słuchajcie, tkwicie tak w tym poczuciu, nagle słyszycie trzepot skrzydeł. Nie widzicie nic, ale słyszycie. Bagatelizujecie dźwięk? Czy jednak próbujecie, pamiętając tego ptaszka, który do was wleciał, czy próbujecie pochwycić w ręce to coś, co wydaje ten odgłos? Będziecie ślepi, obojętni, czy jednak włożycie wysiłek, aby złapać klucz? Ten klucz ma skrzydła. Jeżeli wykonaliście swoje zadanie, włożyliście wysiłek, możecie teraz otworzyć tą kłódkę. I wszelkie łańcuchy, wszelkie ograniczenia pękają. Słuchajcie, co się dzieje? Jesteście wolni, wychodzicie na zewnątrz. Zaczynacie od nowa. Jest ciemno, niezbyt przyjemnie, ale na waszej drodze znów się coś pojawia. Pojawia się na środku pustego pola pudełko. Co może robić pudełko na środku pustego pola? Cudem? Przypadek? Podobno nie ma przypadków. Podchodzicie, otwieracie. A w środku znajduje się mapa oraz skrzypce. Mapa i skrzypce. Bardzo ciekawe. Mapa trochę niezrozumiała, ale prowadzi w jakieś miejsce. To ta świadomość, że zaczynam wiedzieć, czego chcę. No i pasja. Zawsze Marzyłam, marzyłem, aby grać na skrzypcach, ale nigdy nie było na to czasu, możliwości, a być może wydawało mi się, że nie mam talentu do tego, więc odpuściłam, odpuściłem. Ale skoro już mam je w rękach, zacznę się uczyć. Zaczniesz, czy nie? Podejmiesz wysiłek, czy stwierdzisz, że jednak się do tego nie nadaje, zawsze mi mówiono, że nie mam talentu, nie mam słuchu. A może warto? A może warto spróbować? Spełnić marzenie z dawnych lat? A może nie tak całkiem dawnych? Jeżeli podejmiecie wysiłek, puzzle zaczną się układać. Idziecie dalej, kochani. Idziecie dalej. Przed wami ciemny las. Pierwsze zwątpienie. Jest strasznie. Duchy przeszłości zaczynają wracać. Myśli natrętne. Nie dam rady, nie poradzisz sobie, tu jest źle, strasznie. Zawrócisz do bezpiecznej klatki? Ciasnej, coraz ciaśniejszej, ale znanej, ciepłej. Tu jest wiatr, tu jest niepewność, tu... Ja nie wiem, czy ja dobrze robię. Mapa mówi, idź dalej. Jeżeli pójdziesz, pojawi się przed wami klucz na drodze. Znowu klucz w środku lasu. Piękny, świecący. Jego splot przypomina nieco mapę. Przypadek? <laughs> Nie ma przypadków. Postanawiacie go wziąć, chowacie do kieszeni, idziecie dalej. Przed wami las zmienia swój wygląd. Przy każdym drzewie są drzwi. Ten klucz pasuje tylko do jednych drzwi. Musicie teraz włożyć wysiłek, żeby odnaleźć te właściwe. Macie klucz. Jeżeli macie chęci, jeżeli macie determinację, jeżeli znowu wyłożycie wysiłek w to, uda wam się otworzyć drzwi. Odnajdujecie drzwi, otwieracie, a z pomieszczenia wylewa się światło.
To nie koniec przygody. Kochani, znowu labirynt. Jest już cieplej, jest już przyjemniej. Nie ma ciemnego lasu, ale są schody. Schody w górę, schody w dół. Trzeba odnaleźć. Wiecie, że musicie odnaleźć właściwe pomieszczenie do sukcesu, żeby czuć tą pełnię szczęścia, żeby spełnić to swoje marzenie, żeby spełnić to, o czym pomyśleliście w klatce, gdy zobaczyliście ptaszka. Gdzieś ta komnata istnieje. Szukacie. Czy się poddajecie? Wychodzicie, wracacie do klatki? Czy poświęcacie czas, wysiłek, aby w końcu odnaleźć? Oczywiście odnajdujecie. Znów nagle na tych schodach w pewnym momencie dostrzegacie komnatę, która świeci światłem. Już wiecie, że to to miejsce. Idziecie, idziecie do tych drzwi. Popatrzcie, co się dzieje. Jest spełnienie marzeń, ale jest niebezpieczeństwo. Jest smok, który broni dostępu do tego spełnienia. I nagle sobie przypominacie o skrzypcach. Przecież włożyliście wysiłek w naukę. Przecież nauczyliście się grać melodię. Wyciągacie skrzypce, zaczynacie grać, pokonujecie smoka, usypiacie go. Pokonujecie miłością, pokonujecie dobrem, nigdy za wszelką cenę i nieuczciwie. Osiągacie dzięki swojej determinacji, nauce, dzięki swojej wierze w to, że Wam się uda, dzięki zbiegom okoliczności osiągacie to, co chcecie. To Wy kreujecie swoją rzeczywistość. A te zbiegi okoliczności? Te klucze, ta mapa, te skrzypce, Pudełko, kolejny klucz, światło. To jest ta lwia brama, to jest energia, która Wam pomaga, która Wam pomaga dotrzeć do tego, czego chcecie. Bez tego, czy byście sobie dali radę? Możliwe, możliwe, żeby to zajęło więcej czasu. Ale to są takie punkty, które wspomagają dojście do celu. Jeżeli to wykorzystacie, jesteście w stanie odrodzić się na nowo. Jesteście w stanie zakończyć stare, wejść w nowe. Jesteście w stanie osiągnąć sukces. Jesteście w stanie być zadowoleni z siebie, z życia. Do kolejnego wyzwania. Na tym polega życie, na tym polega lekcja. Lwia brama to jest ten czas, kiedy na naszej drodze pojawiają się możliwości. W moim czytaniu macie to, co możecie osiągnąć. W moim czytaniu jest dużo optymizmu, ale pamiętajcie, że żeby to wykorzystać, trzeba włożyć ten wysiłek. To wszystko, o czym mówię tam w Lwiej Bramie, jest do osiągnięcia. Naprawdę wszystko. Tylko nie przegapcie możliwości i włóżcie wysiłek. Kto nie widział czytania, bardzo zapraszam i życzę Wam spełnienia. Życzę Wam determinacji, siły i odrodzenia. Kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Buziaki, pa pa.